Witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku zbuduję historię dla tych trzech minifigurek z najnowszej serii LEGO Minifigures. Ja jestem Biały Klocek, no i oczywiście będę prowadził historię tych minifigurek. Zacznijmy od piratki Rose. Była to piratka, która była najpotężniejszą piratką ze wszystkich. Wraz z swoją papugą Chrupkiem przemierzała oceany i plądrowała wszystkie statki i wioski, jakie napotkała na swojej drodze. Jednakże po jednym z rabunków Rose napotkała na nią niemiła niespodzianka. Czekała na nią tygrysica. Była to druga najpotężniejsza piratka, która chciała się na niej zemścić za kradzież jej łupów z jednego z rabunków. Oczywiście doszło do walki między nimi. Tygrysica rzuciła się na tamtą, ta swoją piękną szablą szybko odebrała ataki i uciekła z miejsca. Oczywiście tygrysica bardzo pragnie ją znaleźć, dlatego musimy zbudować miejsce, w którym na pewno jej nie znajdzie. Rose po długiej podróży odnalazła wyspę, na której postanowiła się osiedlić. Była to wyspa, na której chyba nikt nie mieszkał. Oczywiście Chrupkowi spodobało się drzewko, na którym chętnie wylądował. Jednak po chwili nadciągnął ogromny sztorm, który w sekundę zabrał statek Rose, a ona została sama z Chrupkiem na swojej wyspie. No i oczywiście jak zbudowałem tą wyspę. Użyłem kilku takich piaskowych plejtów. Na to dodatkowo takie ciemno, no takie ciemno szaro-żółte plejty. Na to dodałem ładną drzewo palmę, tak można powiedzieć. Jakieś tam pozostałości z rozbitego statku. Ładne łóżko, czy takie z opadającą pościelą, jak również i taką śmieszną poduszką na bok. Dodałem tutaj maskę strażnika z wyspy z 14 sezonu Ninjago, no i jakieś tam roślinki i inne takie śmieszne rzeczy. Myślę, że jest to idealne miejsce, na którym Rose może się osiedlić i wydaje mi się, że piratka tygrysica jej nie znajdzie. Chwila, kto to?
Oczywiście chcemy, aby wszystko dobrze się skończyło, dlatego skoro to ja jestem twórcą tej historii, ja mogę zrobić wszystko. I zrobię tak. I tygrysicy już tu nie ma. Tak, mogę zrobić wszystko. Przejdźmy teraz do kolejnej historii. Aby poznać naszego kolejnego bohatera, musimy teleportować się do innego wymiaru, tym razem do wymiaru steampunku. Poznajcie Alfonsa. Jest on wynalazcą, który chciałby zostać najpopularniejszym wynalazcą całego tego wymiaru. Niestety ma swojego wroga, Alfreda. Alfred wymyślił tyle rzeczy, że to ludzie go wolą. Niestety nie Alfonsa. Nikt go nie docenia, bo jego projekty no nie były zbyt ciekawe, nie oszukujmy się. Dlatego Alfons chciał pokonać w czymś Alfreda. Alfons był tak uparty, że musi zbudować coś lepszego niż Alfred, dlatego zbudował coś, czym na zawsze przejmie cały wymiar steampunku. Zbudował on coś gigantycznego. Steampunkowe monstrum. Był to potwór, który cokolwiek stał mu na drodze, niszczył. Nie było przed nim ucieczki. Dlatego jak tylko się dowiedział, że jego pan ma wroga, od razu się na niego rzucił. Ten nie miał co zrobić, dlatego uciekł z wymiaru i nigdy nie pojawił się w nim z powrotem. Do zbudowania steampunkowego monstrum użyłem takiego ciekawego elementu, który znalazłem w moich klockach. No, taki śmieszny, jakby można powiedzieć, dopalacz. Do jego głowy użyłem zębów od Mixelsów. Nawet mamy tutaj na ramieniu część od jednego Mixela, ale uznałem, że to będzie dosyć śmieszna rzecz. Oczywiście nasze monstrum jest połączeniem takiego śmieciowego i steampunkowego potwora. Na jego głowach znajdują się takie złote steampunkowe trąby. Mi się bardzo podoba to oko, jak mi wyszło. No i w sumie nasz potwór jest naprawdę dobry. Specjalnie zrobiłem mu jego rękę taką opadającą, że jak chodzi, to ta ręka jakby ciągnie się za nim. Na ręce dałem jakiś łańcuszek, wiatraki, no i oczywiście czerwono-złote elementy charakterystyczne dla steampunku. Porusza się on na pajęczych nogach. Tak naprawdę z tyłu zabrakło mi jednego klocka, ale w historii po prostu po wielu bitwach pajęcze nogi, jedna została uszkodzona. Dlatego No, połówki nie ma. Dałem tu jakieś dwa brązowe strzeladła takie, których w sumie nie wiem, do czego one służą. Znalazłem w klockach. No i takie śmieszne trąby. Alfons za swoje wybitne dzieło został mianowany królem steampunku, jednakże w sumie to obywatele nie mieli wyboru, ponieważ potwór był tak straszny, że każdy, kto przeciwstawił się Alfonsowi, kiepsko kończył. Przejdźmy do kolejnej historii. Naszą ostatnią bohaterką będzie Julka. Julka jest longboarderką, która wraz ze swoją ekipą, no, nie zachowują się zbyt dobrze, no ale to w sumie bardzo takie stereotypowe określenie na skateboarderów. W swojej grupie ma Jacka oraz Łukasza. Jest to jej team, no i w sumie najlepsi koledzy Julki. Tak jak mówiłem, na skateparku każdy czuje przed nimi respekt i wie, że z nimi się nie zadziera. Dlatego uznałem, że dla Julki zbudujemy ciekawą bazę. No i w sumie też dla jej gangu. Aby zbudować bazę naszego gangu Julki, uznałem, że zbuduję taki garażo, zaułek, można tak powiedzieć. Znajduje się w nim kosz na śmieci, którego użyłem od poskładanego. Proszę, poskładany, nie pozywaj mnie. Ale no, na jego serwerze Discord umieścił taki śmieszny kosz, który postanowiłem zbudować troszeczkę po swojemu. Jest tutaj również zielona szafka, na której leży telefon, no jakaś tam piła, młotek, no i jej longboard. Mamy również tutaj jakiś tam fragment stołu, na którym jest kawusia, mleko, no i kubeczek, logo od stanu, jakiś tam spray w puszce, no i myślę, że taka baza Julce będzie odpowiadać. Julka i jej drużyna szykowała się do wyścigu skateboarderów. Julka i Łukasz mieli na nim ścigać się, a Jacek miał być ich takim, można powiedzieć, mechanikiem. Dlatego cała drużyna wzięła się do roboty i Julka zaczęła kustomizować swoją deskorolkę. Jacek ogarniał jakieś tam sprawy związane z wyścigiem, a Łukasz szykował się do wyścigu. Tak więc to już tyle w tym odcinku. Dajcie znać, która z konstrukcji najbardziej Wam się podobała, no i w sumie to, która z historii też również najbardziej Wam się podobała. Czy może Piratki Rose, wynalazcy Alfonsa czy skateboarderki Julki. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, lajkujcie i wpadajcie na Discorda RanxGang, na którym jestem twórcą, więc jeśli tam dołączycie, będziecie mogli się fajnie bawić, jak i również będziecie mogli poznać nowych twórców, takich jak właśnie LEGO Ranks. Więc żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku, najprawdopodobniej już za tydzień. Pa!